Witam serdecznie w pierwszym odcinku z serii Poznaj Piłkarza. Seria ta zajmie się wybranymi zawodnikami, wybranymi przeze mnie bądź w miarę upływu czasu również przez Was w komentarzach, kiedy tylko takie się pojawią. Przybliżę Wam podstawowe informacje o zawodnikach z ich karier, jak również różne ciekawostki, kiedy tylko uda mi się takie znaleźć. Zaczynamy od francuskiego zawodnika występującego w zespole Tottenhamu na pozycji środkowego pomocnika bądź defensywnego pomocnika, typowy piłkarz box to box, czyli Tanguy Ndombele. 22-latek rozpoczynający swoją przygodę z piłką w małej miejscowości na przedmieściach Francji. W 2011 roku w wieku 15 lat przeniósł się do Guingamp, występującym wtedy jako Beniaminek w drugiej klasie rozgrywkowej we Francji. Grał tam w drużynie juniorskiej, a w sezonie 2013-14 był piłkarzem rezerw tego klubu. Podobno jeden z trenerów Ndombele z czasów juniorskich w Guingamp powiedział kiedyś o nim, że był jednym z najlepszych zawodników, jakich widział przez ostatnie 9 lat jego pracy dla tego klubu. I tutaj dodam, że był młodszy o 2 lata od większości kolegów z drużyny w kategorii juniorskiej, a innym świetnym zawodnikiem, który zasmakował wielkiego futbolu, zaczynając w tej samej drużynie, był znany wszystkim Didier Drogba. W najwyższej klasie rozgrywkowej debiutował w zespole Amiens 5 sierpnia 2017 roku w przegranym z PSG meczu 0-2. W okienku transferowym 2017 roku został wypożyczony na rok do Olympique Lyon, gdzie rok później został wykupiony za 8 milionów euro. Kariera młodego Francuza potoczyła się tak szybko, że już w 2019 roku pozyskał go londyński klub Tottenham za 60 milionów euro. W reprezentacji narodowej debiutował 11 października 2018 roku przeciwko Islandii, kiedy to w 67 minucie spotkania zamienił Paula Pogbę. Ndombele, choć urodził się we Francji, jest pochodzenia kongijskiego. Co ciekawe, w sezonie 2018-2019 załapał się do drużyny roku Ligue 1, ale to nie wszystko, również na arenie Ligi Mistrzów pokazał się ze świetnej strony, ponieważ został wybrany do drużyny sezonu tych rozgrywek w tym samym roku. Młody, bo tylko 22-letni pomocnik na tę chwilę w Tottenhamie ma na koncie 14 występów, z czego 11 w podstawowej jedenastce, w których strzelił dwie bramki i zanotował 3 asysty. Trzeba zwrócić uwagę również na statystykę doskakiwania do przeciwników w celu przejęcia im piłki, którą Tanguy Ndombele ma na poziomie 72%, czyli w 72% przypadków przejął piłkę w takiej sytuacji. Dla porównania Jorginho ma tutaj 67%. Owa statystyka dotyczy oczywiście Premier League. Zawodnik z Francji ma przed sobą otwarte drzwi do wielkiej kariery, co potwierdza również zainteresowanie Realu Madryt jego osobą w minionym oknie transferowym. I myślę, że Zidane może sobie pluć w brodę, że nie ściągnął do królewskich młodego Francuza. Na dzisiaj to tyle, proszę zostaw łapkę w górę dla zasięgu, jeśli materiał się podobał oraz jeśli chcesz usłyszeć o innych zawodnikach, to zasubskrybuj mój kanał i zostaw komentarz, jakiego zawodnika chciałbyś w następnym materiale. Dzięki Ci bardzo i do usłyszenia.